Jadę, wracam po przy Płaszczynie, po pracy. Po tym rozłożeniu tego namiotu, sezon letni zakończony. Jan Paweł drugi to powiedział, na mszy słyszałem, pani też. Ten ksiądz prowadzący dzisiejszą mszę, że Jan Paweł drugi ma fajny pomysł, że chce mi wypromować Księgę Życia i to tam w tym Watykan. To liczę, że to będzie wielkie właśnie wow, że w ten sposób ci, co będą chcieli opublikować, upublicznić wydawnictwo któreś, ta księga historyczna, to wtedy, że będzie mi ten i Watykan mógł na tym zarobić, i tak samo i ja. I mi to wielkie wow, bo to, to pomoże mi w większym spokoju, możliwość yy, chowaniu, wychowaniu właściwe, dobre, bezpieczne, chrześcijańskie Jana Pawła drugiego, którego mam za rolę spłodzenia z jego woli własnej, nieprzymuszony oczywiście, z odpowiednia Niunia Minaland, z szacunku względem Mother Eve, która mnie do tego powołała, zaczynam z pisania Księga Życia, wypełnienia rola siódmego, to już jest wypełnione. Teraz inni mogą się zgadzać względem siebie, ksiądz mówi o tych filarach. Kanonizacja też. O. I Matkę Teresę z Kalkuty, no ale na pewno Ojca Świętego Pawła drugiego i naprzód moja babcia świętej pamięci, świętej obecności, zasnął Leokadię Kowalonek z rodu Sobótkiewicz. I tych, którego zachce. Moja babcia świętej pamięci, świętej obecności będzie wiedziała, których, Jan Paweł drugi też, których będą wiedzieli razem wspólnie. Eee, tak mi przyzwolił, bo chcę mieć bardzo wiele dzieci. Bardzo wiele, stąd też właśnie z młodą niunią, która chce mieć wiele, z kimś takim jak ja, który umie ładnie to zadbać i z chęcią i z ochotą i z zapałem, siła, na dzień i na noc, dbając właśnie o siebie, o życie, o kobietę, o rodzinę, właściwie dobrze, z ekstra super wychowaniem dzieci, nie do jakiegoś pozostawienia jakichś majątności bogatych, zaniedbania tego, co najważniejsze, ale też umiejętności, bo mam ten dar namnażania e, te, e, zysków, zyskowności zysków, no zyskowności za mną zysków względem realizacji e, zaczynu Jezusa, względem Jezusa Chrystusa z Nazaretu, względem Jana Pawła drugiego. To tak dla bezpieczeństwa międzynarodowego powiedziane w Polsce powinno być podkreślane i w ogóle w tych czasach wyjątkowo. Bo wiem, jak w Polsce wyszło, gdzie jak mówili, jaki Jezu, który Jezu, coś tam, jakiś aktor, jakiś Bobo, dzidziuś, jakiś pseudo Jezu i w ogóle względem Jana Pawła drugiego. Bo kto by zadzierał z Janem Pawłem drugim i go kopiował jakkolwiek, to jest przeklęty.
U kogo? U wszystkich swoich przodków przodków. Bo stają wtedy jak aniołowie i mówią: Ojcze Święty, my na to nie pozwolimy, bo nam to boleści. I solidarnie, jak jedna wielka rodzina, działają w tym. Tak mi to pomóżcie, proszę chętnie, właśnie tylko nieprzymuszeni, którzy będą chcieli. Tak, ja po drugie wtedy, kiedy już, yy, nie, kiedy już wypromuję ta księga życia. Tam jest numer konta, Księga Życia też specjalnie podany dla tych, co to chętnie by chcieli, jest dobrowolnie przymuszony przelać dla mnie jakieś finanse. Fajnie. Miło będzie być w końcu docenionym. To zaszczytnie, jak inni, którzy napisali po prostu no, kryminał, czy jakaś książka science fiction, czy jakaś. A tutaj księga historyczna, światowa. Jeszcze po tych obronach, o dezabelowaniu, raportowaniu przykładów dużo fajnych historii. I bazując na tym, no, tyle udało się osiągnąć. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim. Względem Jana Pawła drugiego. Jadę. Mimo że jest wieczór, to jeszcze se fryty chyba zrobię, bo mam ochotę. Nie tuczą. Siła była, szkoda nagrywki całego, to szkoda by byłoby ten przy przyspieszonym tempie, by można było. Skąd siła, co jak. Ale nie widzieli. Wnioski wciągnęli, wypromować się też i tak, jak i wcześniej udawało, pojawiając się w pracach w wielu różnych sensie, pracach wśród ludzi, pokazując no, czym się dożywić, modlitwa i tak dalej. Zmęczony jestem hałasem ulicy i spalinami. Jadę dalej. Ach, Żegowizna. Hm.